Dobra, nara. Pyk. Pyk! Dobrze! 10 tysięcy łapek pod tym filmem i do końca tego roku wbijam 50 tysięcy pucharków. Robimy ten challenge? W tym momencie na ekranie wyświetla się osoba, która zgarnia prezent z ostatniego odcinka. Wielkie gratulacje, szefie, i pamiętaj, żeby zostać w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci to w wiadomości prywatnej. A dzisiaj po raz kolejny jedna osoba spod tego filmu zgarnie totalnie za darmo nowiutki karnet zadymiarski w wersji Premium Plus, który będzie mogła wykorzystać na jaki sezon tylko będzie chciała. W takim karnecie z plusem są 3 super nowe skiny, 150 gemów, cała masa kredytów, blinku, emotek, profilówek, legendarny Stardrop, nowy tytuł gracza, a nawet i darmowy epicki zadymiarz, którym w przyszłym sezonie może być Shade, czyli postać, która z automatu chyba wleci na top 1 rankingu najlepszych zadymiarzy. Także jeżeli ty chcesz mieć szansę zgarnąć ten karnet zadymiarski, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj kanał, wciskaj guziczek, subskrybuj tam na dole. Pamiętaj również, żeby mieć wciśnięty dzwoneczek i otrzymać powiadomienia o wszystkich filmach. Miej wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars i napisz w komentarzu, który zadymiarz z Brawl Stars jest aktualnie twoim ulubionym. Ja na ten moment na przykład teraz gram najwięcej Angelo i totalnie się tego nie spodziewałem. No ale tak, granie nim sprawia mi najwięcej przyjemności, więc powiedziałbym, że jest aktualnie moim ulubionym. Powodzonka wszystkim, a teraz lecimy! Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas wreszcie wbić po raz pierwszy w historii przeze mnie 40 tysięcy pucharków na jednym koncie. Tak, dzisiaj wbijamy 40 koła, bo nie skończę tego odcinka, dopóki nie osiągnę tego celu. I jak mi się to uda, otrzymam legendarnego Star Dropa za darmo właśnie za te 40 koła. A oprócz tego postanowiłem, że w taką nagrodę dla mnie pozwolę sobie kupić pewne skiny do maksymalnie 100 zł. Bo taka stówka za 40k pucharków, no myślę, że to będzie dla mnie jeszcze lepsza nagroda niż sam legendarny Star Drop, także oglądajcie do końca, to zobaczycie, jakie skiny sobie właśnie wybrałem. Oczywiście, jeżeli wbiję te 40 tysięcy pucharków, jeżeli nagle to stanie się jakimś progiem nie do przejścia, bo oczywiście w tym odcinku będę sobie to utrudniał.
Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał tydzień.
Dzięki, Vera. Ale bądźmy dobrej myśli. No i słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak jeszcze w tym roku wbijam 50 tysięcy pucharków, to koniecznie pod tym filmem musimy dobić tutaj 10 tysięcy łapek. Ostatnio coś się popsuło i YouTube przestał polecać moje filmy, także słuchajcie, będę naprawdę mega wdzięczny, jeżeli zostawicie tutaj łapeczkę. Myślałem, żeby w grudniu zrobić dla was jakiś daily czy coś, a no aktualnie to przez tego YouTube'a cała motywacja leci w dół. Dlatego zwracam się teraz do was tutaj z prośbą, razem ze Złotym Spike'iem i Ludomirem, a także Stitchem. Zostawcie łapkę, a teraz zaczynamy! No to słuchajcie, ja już loguję się na konto i zanim jeszcze zaczniemy ten push, to właśnie tutaj musimy wybrać, czy jesteśmy aniołami, czy demonami, bo mamy weekend. Ja oczywiście wlatuję w demony. Tak, wlatuję w te demony. Mam tam wszystkie karty, będzie mi się łatwiej grało. No i oczywiście też jest koniec konkursu i tutaj pierwsze miejsce. No co ja mogę powiedzieć? Ej, ale się w sumie zdziwiłem, bo te 9 winów, no nie sądziłem, że to mi da tutaj pierwsze miejsce. I teraz mógłbym sobie wziąć anielskie dropy i pozdobywać te karty, żeby w przyszłym tygodniu też mi się łatwiej grało. W ogóle wczoraj mi się tak dobrze grało Angelo, to wam za chwilę też pokażę. Ale ja tu cały czas robię polowanie do tego Mortisa. I co, no biorę to. Zrobiłem to, nawet kliknąłem, nawet nie zdążyłem się zastanowić. Lecimy od razu z pierwszym. I mamy 100 blinku. Tutaj nie będziemy, wiecie, jakoś przedłużać tego openingu. Ja to zrobię najszybciej jak się da i może nawet... Nie no, patrzcie, no znowu. Nie, tak szczerze, to te stardropy mnie już trochę denerwują, bo nie wiem, no jak tu te jajka były i to podskakiwało, czy to już jest to duża pieczeń? Też nie jest to duża. Mamy ikonę gracza. Dobra, ja muszę chyba zacząć brać te anielskie stardropy, nie? Chociaż taką Lily bym dostał czy coś. A tutaj no tego Mortisa to nie da się trafić, chyba że w tym momencie na start tego odcinka pojawi nam się tutaj Mortis, bo mamy wielką pieczęć.
Nie, to nie jest Mortis, ale to jest Demon Willow. Bardzo przyjemny skinek. Dobra, okej, ja jestem zadowolony, czyli nie wybrałem najgorzej. <laughs> Bierzemy tego skina, mamy już nowego. I słuchajcie, w tym odcinku pojawi się też koło fortuny, ale jak ono będzie działać, no to za chwilę wszystko wytłumaczę. Na razie, słuchajcie, musimy się skupić jeszcze na tych star dropach, także no otwórzmy je, come on, no. No ile jeszcze tego tu zostało, no. Ja już no te małe to ja naprawdę tak nie chcę na nie o, ale dobra, no tutaj 250 blinksów to jakiś taki nie najgorszy nawet. Kredytki jakieś padają, oczywiście mam wszystkich brawlerów, więc tutaj już Saturnowa sława dalej leci. Ej, ja sobie też zdałem sprawę, widzowie, że ja mam bardzo dużo kredytów poukrywanych po zadymiarzach tam w drodze mistrzowskiej, bo ja po prostu tego nie odbieram. A tu jeszcze demoniczny star drop, emotka, nawet git, tylko wiecie, no, where Mortis, halo. Gdzie tutaj mamy tego demonicznego Mortisa? Nie pojawi się, co nie? Ja nawet się tutaj nie zastanawiam, po prostu otwieram, otwieram, otwieram i czekam na jeden większy jakiś. No i skończyły się, jak widzicie, tutaj jest Angelo na 44 randze. Tak, zrobiłem to wczoraj, myślę, że nawet poszłoby wyżej, ale chciałem dla was nagrać odcinek, gdzie wbijam właśnie 40 tysięcy pucharków i odbieram tego legendarnego stardropa, dlatego jeszcze sobie dałem spokój, ale myślę, że ten Angelo niedługo się pojawi. Na tysiaczku oczywiście. No tutaj jak widzicie moje najwyższe pucharki w historii, 39 983. No i dzisiaj wbijamy to 40 tysięcy, zgarniamy legendarnego stardropa i wpadają też 3 nowe skiny na moje konto. Tak sobie to przeliczyłem za to 100 zł. W grze aktualnie mamy 85 zadymiarzy i każdy z nich został dodany właśnie teraz do koła fortuny. No i to właśnie ono będzie decydować o tym, kim muszę zagrać, żeby osiągnąć mój upragniony cel, zdobyć tego legendarnego stardropa. I z tego co pamiętam z poprzednich odcinków, no to może być ciężko, także co? Ja klikam spin i lecimy. Jaki będzie pierwszy zadymiarz, jaki muszę zagrać? Oby to nie był ktoś, na kim mam dużo pucharków, to wiecie, wtedy jest totalnie easy. Uwaga, czy to będzie Brock? No w sumie na nie miałem dużo pucharków, ale to już nie wiem, ze dwa sezony... Ej, nie, to jest El Primo? Nie, to jest Brock, dobra. Jeżeli chodzi o moje pucharki na Brocku, to czekajcie, weźmiemy sobie tak. Najwięcej pucharków to oczywiście Charlie prawie na tysiaka, Larry i Lori na 900, tutaj Angelo teraz ładnie wskoczył, Piper, Kruk. Brock jest na 599, czyli jeden z lepszych, ale bez tragedii. No i mamy też Power Rangera fajnego. Ogólnie do Brocka mam całą masę skinów. No to lecimy. 17 pucharków potrzebne. Jeżeli dobrze to zagram, to nawet w dwie gry bym się wyrobił. Tutaj ten konkursik odebrany, pyk, pyk, pyk. Jeszcze przejdźmy szybciutko to, bo to trzeba oczywiście codziennie zgarniać, żeby karnecik tam leciał. No i tak, jeżeli chodzi o tryb, w jakim zagramy, to możemy spróbować w sumie coś nowego, na przykład starcie z tercetem. Tutaj jest dużo wody, no i tu Angelo strasznie oddaje. No nie jest to Angelo, ale dalej jest to dobry zasięg, plus mamy też dzisiaj podwójne stardropy. A może jeszcze tego Mortisa wyczarujemy, no. To by było naprawdę spoko. Dobra, widzowie, już widzę naszych przeciwników. Ech, mamy M w teamie i mamy Franka. Okej, ciekawie. Naprawdę ciekawie, dobra, już tutaj lecę od razu po tą pierwszą skrzyneczkę. Lecimy z nią, jest już zebrana. Ems tutaj się trzyma na razie blisko mnie, Frank gdzieś tam sobie poleciał. Czy mamy tutaj jakichś rywali gdzieś na dole? No na razie ich nie widzę. Ale mogę wam powiedzieć jeszcze, że naprawdę tak dobrze mi się gra ostatnio w tą grę, że nie wiem, o co chodzi. Naprawdę, dobra, tylko tak, tutaj mamy tego Greya. Trzeba go będzie jakoś zamknąć. Dobra, leży. Ile tu jest cubów? Ile tu jest cubów? Ej, my tego nie zbierzemy. Czekajcie, jeszcze spróbuję tego powalić, dobra. Byron jest jeszcze. Ty, my gramy na jakiś, nie wiem, nubków chyba. My gramy na nubków, czekajcie, ja lecę tutaj, dobra. Chociaż nie, ten tik trochę mnie tutaj obija. Czy ktoś tu będzie gdzieś w krzakach? Jeszcze sobie sprawdzimy. Jeden członek mojej drużyny Padł, ale dobra, wraca. No to Frank. Dawid, Dawid, mordeczko, gdzie ty idziesz? Co ty robisz? Chodź, idziemy. Ja tutaj mam 10 kubów, spokojnie, ja o ciebie zadbam. Będziesz bezpieczny, chodź ze mną. Dobra, pokonali nam tutaj jednego naszego teammate'a. Jest ten nasz leczący impek. Tutaj będą ziomeczki. Dobra, pyk, dobra. Ły, ły. Dobra, leży, nice. Okej, dobra, ja te krzaki, dobra, oni są tu u góry. Okej, te krzaki trochę rozwalam. Gdzie jest ziomek? Dobra, mamy tutaj tika. Na pewno. Wiecie, daję po bokach, żeby on nie mógł po prostu wchodzić w to. Ej, no na hita zszedł, ale łatwa gierka. Ej, naprawdę, teraz te pucharki mam wrażenie, że się wbija milion razy łatwiej, nie? No bo kiedyś to ja pamiętam, jak się męczyłem jeszcze na tym Larim i Lorim, żeby wbić tą 35. rangę. To była taka katorga, tyle godzin, a tu plus 9 pucharków. Łatwo, bardzo łatwo. I słuchajcie, od razu też dwa star dropy, także lecimy. Boom, okej. Czy to będzie najkrótszy odcinek zbijania pucharków ever? Uwaga, no ten star drop też nie za ciekawy. Ale no to się zanosi, bo ja w tym momencie dostaję plus 9 i brakuje mi już tylko 8 pucharków i mamy to. 40 koła po raz pierwszy będzie na moim koncie. Fajnie. W ogóle nawet nie patrzyłem, jakie karty mam tutaj poustawiane, ale Furia może być z tym przyspieszeniem ruchu, nie? To zawsze szybciej się można movementować. No to moi drodzy, jeżeli teraz koło fortuny da nam kogoś niżej, jeżeli chodzi o puchy, na przykład tak jak właśnie Brock na tych 600, bo tam jest totalnie easy, to myślę, że ja to na spokojnie wbijam w tej gierce i to będzie jeden z najkrótszych odcinków u mnie na kanale. Także oby nie Charlie. Trzeba poprosić Boga Losusa o to, żeby nie dawał nam Charlie i będzie naprawdę pięknie. Ja wam jeszcze przypominam, żebyście zostawili łapkę, jak chcecie zobaczyć w moim wykonaniu push na 50 tysięcy do końca roku. Możemy też zrobić, że jeżeli mi to nie wyjdzie, to na przykład robię dla was jakiś prezent za 1000 zł, jeżeli nie dam rady zrobić tego pushu. Myślę, że to będzie fajna motywacja dla was, żeby zostawić tą łapkę. Dobijamy tutaj te 10 koła, a ja w tym momencie proszę, tylko nie Charlie. Tylko nie Charlie. I będziemy w domu. Uwaga, uwaga. 3, 2, 1 i... Chyba jest dobrze? Gale? Ja na Gale'u nie mam za dużo. Gale był strasznie OP też niedawno, ale ja nim nie grałem. Chyba jesteśmy w domu. Gdzie jest Gale? Panie dziadek. Gdzie jest pan dziadek orzechowy? Ty no, tak nisko? Nie, no tak nisko to nie może być. Dalej biedny Draco na pierwszym levelu czeka. Kiedyś się doczeka większej ilości pucharków, ale nie wiem, czy levelu wyższego się doczeka. Czy ja już go minąłem, nie wiem, z 10 razy? Czemu ja go cały czas nie widzę? Nie no, na 500 go mam. 500 go mam, dobra. 9. poziom mocy. Ej, na solo są aktywne te nowe karty. Dobra, wlatujemy na solo. To będzie wszystko teraz ode mnie zależało. Ale myślę, że pójdzie dobrze. Ogólnie to moja taktyka na tą rundę jest taka. Robię totalny push. Wszystko dojeżdżam jak leci. Mamy tutaj po prawej Dynamike'a, ja w niego wjeżdżam od razu. Chyba że będzie jakimś koksem i miałem zniszczy, no to może być ciekawie. Tutaj już na pewno mamy jakieś mocniejsze lobby. Widziałem, że bardzo dużo skinów. Dobra, jedę tędy. O ty skubańcu! O ty skubańcu, wyczaił mnie od razu. On zobaczył tam mnie wcześniej? Dobra. Może złą taktykę trochę obrałem, nie? Dobra, <laughs> ale spokojnie, taki challenge robimy. No nie, ten Dynamike tam leci po dwa, ale chwila. Tutaj jest jakiś El Primo. Dobra, sobie na nim od razu trochę ulta nabiję, żeby ten El Primo tu już nie miał do mnie jak podejść. No było iść po tą skrzynkę w sumie, bo tak bym miał chyba tylko jednego cuba. No się robi trochę nieciekawie, ale jak poczekamy dłużej, to będzie git, nie? Dobra, El Primo, tylko że dałem mu się trochę osaczyć teraz. O Jezu, Ems ma 6, ty! No tego się tu nie spodziewałem. No robi się mega nieciekawie, ale też moje poruszanie jest w sumie szybsze. Mogłem sobie wziąć w sumie do Gale'a.
To, że jak mnie ktoś pokonuje, to wiecie, zostaję na 1 HP i jestem przez chwilę nietykalny. Dobra, odwaliłem, ale to i tak nie jest dużo pucharków na minus, to jest tylko 3, nieważne. Dobra, tu mnie zlagowało mi mózg, przepraszam. Nie wiem, co tu odwaliłem, lecimy dalej po prostu. Co ja zrobiłem teraz? No było po prostu nawet się w krzaku jakimś skampić i by poszło wszystko dobrze. Widzowie, czy wy jak macie jakieś takie pucharki ostatnie do wbicia i gracie sobie solo? Piper? Nie przeleci z Piper, dobra. Będzie Frank. Przyjemnie, przyjemnie bardzo. Dobra, jakby była Piper, to by było trochę ciężko niestety, bo na niej też mam dużo pucharków, ale Frank jak najbardziej. A ja pytałem widzowie, czy wy też macie tak, że jak macie jakieś ostatnie puchy do wbicia, to wbijacie na solo i się chowacie w krzakach. Ja czasami tak robiłem, pamiętam, ale to wiecie, na jakichś tam niedużych ilościach już mi się grać nie chciało, bo na przykład robiłem długi push. Piper na 740 nie, ale Frank, ej, Frank też ma Franka na 700? Kiedy ja to wbiłem? Ja nawet nie pamiętam. Ale coś musiałem grać. Dobra, żeby Frankiem sobie zagrać, w ogóle mamy pasę na Franku 11. Ej, czyli jedna gierka dalej. Jeżeli teraz wygram tą grę na Franku, jak ja tą pasę w ogóle zrobiłem? Nie wiem. To od razu mam wbite 40 koła. Może jakieś pojedynki? Nie, no nie. Jaka jest mapa na knockout? Taka, że może Frank by sobie nawet dał radę jakoś, ale zadymka, zadyma dużo przestrzeni znowu, chociaż jakieś tam młotki by można przybijać Frankiem. Gorąca strefa. Nie wiem, co by za... Dobra, wiecie co? Tutaj jest 6 trybów. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ej, gdzie jest moja kostka? Wera, gdzie jest kostka, kojarzysz? Nie wiem, jaki wziąć tryb. Tutaj jest, słuchajcie, 6 trybów. W tym momencie macie je podpisane. U góry 1, 2, 3, na dole 4, 5, 6 od lewej. I z mojej kostki też może oczywiście wypaść jakiś numerek od 1 do 6. Po prostu wylosujmy, jakim trybem mam zagrać. Także gdzie by to rzucić, żeby to było widoczne? Chyba nie będzie widoczne, to wiecie co? Po prostu zrobimy tak. Uwaga. Ciup. Dobra. Jeszcze się kręci. Widzowie. Jeden wypadło. Czyli no co, no musimy starcie <laughs> grać. Solo graliśmy, ale mam misję. Dobra, weźmy duo. Będziemy mieć jakiegoś teammate'a. Będzie śmieszniej. Właśnie, żebym pasy nie stracił. Bo ja tak wiecie, to odpaliłem sobie losowo ten tryb. Kogo my dostaliśmy w teamie? Jessie, okej, myślałem, że Max. Z Max mogłoby być ciekawie. Dobra, jest jakaś Pipera. No to teraz najważniejsze ewidentnie, żeby jak najszybciej się nafarmić tymi skrzynkami. Nie mogę robić tego, co w poprzedniej gierce, bo będzie lipa. Dobra, szybciutko sobie tutaj lecimy. Okej, dobra, kto mnie tutaj... O, Willow rzucający brawler. No tak, tu jest dużo przestrzeni. Dobra, ale Frank teraz nawet trochę szybko się porusza. Wiecie co? Czekajcie, zdążymy? Nie, nie zdążę ich tu złapać z kubańców. Dobra, mam też gadżet. Na razie pójdę sobie po prostu po skrzynkę. Nie ma co ryzykować. Okej, znowu Emz. Dobra, ja na Emz się boję już po ostatnim, ale teraz mam dużo HP niby Frankiem. Dobra, no spokojnie sobie tu podejdziemy. Mam cały czas też gadżet. Dobra, jak ten mój teammate sobie radzi, żebym go tam nie wystawił samego. Odpalimy sobie gadżet. YOLO, nie ma co. Ty, leży. Nie, dobra, mój teammate karuje! Mój teammate robi carry, dobrze. Aha. No to razem chyba sobie padli. No dobra, nieważne. Biorę sobie to szybko, żeby tutaj czasem to Willow mnie gdzieś nie zaatakowała. 4 drużyny, więc już jest dobrze. Piper mnie gdzieś tu próbuje jeszcze dziabnąć. No ja na razie nie mam jakiej przyciągnąć, nie, więc sobie poczekamy. Jest Surgini u góry. Dobra, tego Surginiego jakby tu gdzieś pomęczyć. Okej, dobra, znowu o, team rzucający. To bardzo niedobrze. Dobra, ta Emz jest jakoś do przyciągnięcia, mi się wydaje, chociaż ona jest Piperką, nie? Dobra, Jessie, ty musisz coś tu potrafiać. Ja tu cały czas czekam. O, może, może. Dobra, czekajcie, ja zmienię pozycję tutaj, już trudno. Trochę im tam dałem nabić sobie ulta. Musimy się trzymać w miarę daleko od tych rzucających, nie? O, jest szansa tutaj teraz. Czyżby ta Emz miała padać? No nie, już na mnie się skupili. Ach, żeby ich też tam jakoś za bardzo nie nafidować. Dobra, ta Emz będzie musiała uciekać. No musi uciekać, dobra, leży, leży, musi leżeć ta Emz już.
Nawet to nie ja zrobiłem, ale dobra, zbiorę sobie to i słuchajcie, mamy wielkie starcie i chyba się uda. Chyba będziemy mieć już 40k, dobra. Teraz jeszcze spróbujemy to wygrać. No jestem już sam, super. O Boże, jaka bomba leci. Nie zdążyłem. <laughs> Ale mamy drugie miejsce. Wystarczyło trochę pobiegać tym Frankiem. Słuchajcie, passa dalej będzie i to oznacza, że 12 pucharków za tą grę. Czyli co? No mamy to. <laughs> Mega dziwna gra. Jessie w ogóle chce grać ponownie ze mną. Zakumplowała się ze mną, ale przepraszam cię, Jessie, no nie mogę z tobą zagrać, bo w tym momencie na moje konto wjeżdża 12 pucharków i mam równo 40 tysięcy i jeden pucharek. No wygląda to pięknie, także wiecie co? Trzeba odebrać te kredytki. Chciałem je trzymać w sumie do nowego zadymiarza, ale myślę, że Shade'a sobie akurat kupię, jak wyjdzie od razu. Będę chciał na nim wbić też sporo pucharków, więc to wszystko tutaj odbieramy. Jest ten legendarny Star Drop i już mogę go odebrać, ale najpierw może przejdźmy do skinów. Otóż słuchajcie, ostatnio w grze pojawiła się promocja w sklepie, ale no nie mam żadnych promocji, halo. No tutaj jest oczywiście kanał zadymiarski, ale mi chodzi o te skiny SpongeBobowe, bo ja przegapiłem cały SpongeBobowy sezon i jak widzicie teraz da się je kupić, ale tylko właśnie za realne pieniądze. No i za to, że tutaj dzisiaj dobiłem 40 tysięcy pucharków, za to, że wczoraj grałem tyle tym Angelo, to odbierzmy sobie może najpierw te darmowe klejnoty, bo tutaj słuchajcie, jak ktoś wejdzie na Supercell Store, to wtedy ma 10 klejnotów za darmo do odebrania na swoje konto, więc polecam wbić. Ale ja chcę tutaj dzisiaj wziąć te przebrania i wiecie co, tego El Primo SpongeBoba nie chcę. On uważam, że był za darmo, no nie jest aż tak rare skinem, znaczy jest bardzo rare, no bo to jest jedyna opcja, żeby go kupić, ale ten Crabtick, muszę go mieć, po prostu muszę go mieć. Jak już go zobaczyłem wcześniej, jak był SpongeBob, to bardzo go chciałem mieć, także te 23 zł, 24 zł lecą na pewno na niego. Pamiętajcie, że jak coś kupujecie w sklepie, to używajcie kodu Damian, bo wy na tym nic nie tracicie, a mnie bardzo wspieracie. No i słuchajcie, myślę, że ta Jessie i Plankton, no oba te skiny są bardzo fajne, chociaż Plankton trochę jakoś go psuje, <laughs> coś tam się buguje, mam nadzieję, że w grze tak nie ma, ale no Jessie też bym chciał mieć na pewno pysie. I tego Planktona chyba też, no trochę tych pieniędzy na to pójdzie, ale myślę, że warto. Ten Buzz Patryk też fajny, no już na razie 69 zł wychodzi, nie? No to dobra, bierzemy jeszcze tą pysię, no baza Patryka mi nie starczy. Chciałem w stówce dzisiaj tutaj jakoś to sobie kupić. I co, no trzeba tak zrobić. Także też pysia jest tutaj załadowana, 93 zł. No i to tak dla mnie. Tu jeszcze kodzik Damian trzeba sobie potwierdzić, pyk, potwierdzone. No i biorę to, kupuję. Jeszcze słuchajcie, dodatkowo Blink dostaję za to, że kupuję właśnie przed Supercell Store, bo tam się naprawdę mega bardzo opłaca. Polecam wam serdecznie też z tego korzystać, no bo te oferty też były w sklepie, ale no tutaj po prostu lepiej to wychodzi, jak sobie kupicie przez stronę Supercella. No i mamy przetwarzanie płatności, uwaga, uwaga. I zakupione wszystko, Plankton, Daryl, Pysia Jessie, Pan Kraptik, trzy nowe skiny, super, jeszcze Blinku dostaję. I tutaj jeszcze, słuchajcie, w grze nam się właśnie pojawił ten Plankton Daryl, okej. Nie wiem, czy wszystkie skiny się pojawią, bo zazwyczaj jak się kupuje z tego Supercell Store, to ma się tylko to powiadomienie i one potem już są na twoim koncie, nie? Więc dobra, no kliknijmy sobie teraz wyposaż teraz, oj patrzcie, od razu emotkę do Jessie dostałem, więc pewnie nic więcej nie ma. To jeszcze się upewnijmy tylko, że te skiny na pewno tutaj wjechały, bo wydałem pieniądze i fajnie jakby tu wszystko było. Oczywiście też kodzik Damian był. Dobra, Jessie, jest tutaj już skinek. Pięknie, Pysia Jessie założony. Czy ja dostałem z nią coś fajnego jeszcze? Sprawdźmy. Tego smutnego pina, co się wtedy pokazał. No dobra. Teraz tak, Daryl na pewno będzie grany, trzeba będzie go ulepszyć. Nawet teraz go walnę już na 10. poziom mocy, a czemu by nie? No i Planktonek oczywiście siedzi tutaj, bam, też mam sporo tych skinów, ale uważam, że Plankton zdecydowanie najlepszy. O, i do niego też dostałem emotkę, okej.
Spoko. O, no i oczywiście mój ulubiony Pan Crab Tick też tutaj siedzi, też tutaj już rzuca forsą. Mega się cieszę, że te skiny znowu się pojawiły. Nawet mnie nie boli, że te 100 zł dzisiaj musiałem wydać na nie. Wiem, że można było je zgarnąć za darmo, jak się grało w tamtym sezonie, ale no po prostu ja nie mogłem grać wtedy. Więc cieszę się, że teraz dali znowu taką opcję. Też mamy od razu emotkę, ale tą hypercharge'ową sobie zostawię i tą smutną też sobie tutaj zmienię. Także no, klasa. Wow, w ogóle widzę, że przecena jest teraz na legendarnego skina, ale nie wiem, czego chcę. No za 150 gemów to jeszcze w miarę dobra cena. O, nawet różowego Power Rangera można kupić. Ale nie, to mnie nie interesuje, słuchajcie widzowie. Wbiliśmy 40 tysięcy pucharków, no to pora odebrać legendarnego Stardropa. I w tym momencie jest szansa, że dostaniemy albo jakieś fajne hiperdoładowanie. Ucieszyłbym się z hiperdoładowania, bo teraz jest w grze 49 hiperdoładowań, więc jeszcze naprawdę sporo tego. Sporo trzeba mieć końców, żeby je wszystkie sobie pokupować. A może tutaj wpadnie, więc hypercharge na przykład taki do Daryla będzie teraz jak najbardziej w porządku. No i oczywiście te skiny, nie? Jakby jakiś fajny skinek wpadł, też bym się naprawdę ucieszył. I wiecie co? Zróbmy to z zamkniętymi oczami. Ja zamykam oczy, klikam i wy w tym momencie już wiecie, co mi wypadło z legendarnego Stardropa za 40 koła, a ja dowiem się za 3, 2, 1. Nie! To nie jest dobry drop. Odwraca kolejność, w jakiej jajeczna armata wystrzeliwuje jajka. Dziękuję. Bardzo dziękuję za ten fenomenalny drop. Dobrze, że mam chociaż skiny. To tak na koniec, słuchajcie, zagram sobie jeszcze jedną gierkę, żeby sprawdzić, czy na pewno jestem bezpieczny na poziomie tych 400 tysięcy pucharków, czy ty po prostu odwalę znowu manianę i spadnę. Trzymajcie za mnie kciuki, bo to lobby wygląda potężnie, tyle max. Ale dobra, sobie wziąłem Throwera, tylko po to właśnie, żeby wykorzystać go dobrze na tej mapie. Aha, no to fajnie się zaczyna. Co za ziomek? Niedobrze, nie? On ma jeszcze to podpalanie. Dobra, ja mam szybkość, muszę pamiętać. Ale no skrzynki to sobie nie wezmę tutaj, jak tutaj jest Cordelius. Także no nieciekawie. Jeszcze wlazłem w to podpalenie. Dobra, tam jest Max, ona tu będzie stała. I trochę ją tam poobijałem, tarcza zeszła. Okej, odpuszcza mi, nie odpuści mi, no co za skubaniec, dobra. Dobra, nara. Nara! <laughs> Cordelius. Pyk. Pyk! Dobrze! No i o to chodzi tutaj! Pięknie, no o takie fragi mi chodziło w tym odcinku. Okej, dobra, tutaj się jakiś młyn dzieje. Tylko właśnie, no koło fortuny nie może mi... Aha, ono tu będzie. Ono tu będzie... Właśnie, no właśnie tak coś czułem, że gdzieś tu będzie. Ty, co tu robi działko Jessie? Halo? Co tu robi działko Jessie? Dobra, już go nie ma. Na szczęście Karl, co on będzie tu kombinował? Ja mam ulta, Karl. Ty zobacz na to, że ja mam ulta, ty. Co ty mi tutaj robisz, gościu? No, ta Lili może się tu zawsze zrespić. Dobra, trzy osoby zostały, więc jest git. O, no właśnie o tym mówiłem, że ta Lili zaraz po mnie tu przyjdzie. Ale dobra, trzecie miejsce to oznacza, że plus 6 pucharków. I w tym momencie jeszcze bardziej umacniam tą moją pozycję 40 tysięcy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Przypominam, że 10 tysięcy łapek pod tym filmem i robię push na 50 tysięcy na moim koncie. Lecimy po kolejnego legendarnego Stardropa i miejmy nadzieję, że ten będzie lepszy za 50k. Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze w komentarzu hashtag Michał. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Siema!